Witamy ze szczytu skoczni Willingen. Przed nami niedzielny konkurs indywidualny. Najpierw o czternastej czterdzieści pięć seria próbna, piętnasta czterdzieści pięć pierwsza seria konkursowa. Warunki na skoczni no, nie są idealne, ale też według Mirana Tepesza konkurs nie jest zagrożony. Będzie trochę loterii i zmiennych warunków. Wiatr będzie kręcił, ale, ale powinniśmy zobaczyć zawody. Miejmy nadzieję, że stojące na wysokim poziomie i w miarę, w miarę sprawiedliwe. W nocy przeszła spora ulewa, ale już teraz jest pogodnie. Dzisiaj wystąpi pięciu polskich skoczków, w tym także Jan Ziobro, który wczoraj miał wolne. Liczymy na dalekie skoki przede wszystkim Andrzeja Stękały, Jakuba Wolnego, Macieja Kota, no a także Stefana Huli, który naprawdę tutaj spisuje się nieźle. No i miejmy nadzieję, że także Jan Ziobro się odnajdzie i pokaże dzisiaj się przynajmniej na tyle dobrej strony, żeby tu zapunktować. Czekamy zatem na start skoka- skakania. Seria próbna już o czternastej czterdzieści pięć.